Siema! Z racji tego, że mamy już wrzesień, niestety dla wielu osób wakacje i urlopy dobiegły końca. Trzeba wrócić do szkoły, pracy, a studenci mają jeszcze trochę czasu, ale też niewiele. Dobrze jest się przygotować do tego powrotu i właśnie dlatego wiele sklepów w tym okresie przygotowuje wyjątkowe promocje, a my mamy dla Was najciekawsze z nich. Back to School, bo tak nazywa się ta akcja, pozwoli Wam zaoszczędzić kupę kasy i pokazać się w nowym stylu. Mamy kody rabatowe i promocje na nowe kolekcje ubrań, świetne perfumy, buty sportowe, biżuterię, zegarki, wyposażenie siłowni, książki i wiele innych produktów. Chcielibyśmy zaprezentować Wam trzy najciekawsze oferty. Pierwszą z nich jest ekskluzywny kod do wykorzystania w serwisie Groupon. Jeżeli nigdy nie słyszeliście o Grouponie, jest to strona, na której w okazyjnych cenach będziecie mogli wykupić między innymi bilety do Energylandii, wizytę w salonie kosmetycznym, pobyt w hotelu czy ośrodku wypoczynkowym, karnet na siłownię, mycie samochodu i przepyszne dania w restauracjach. Są to przede wszystkim znakomite usługi oferowane z dużą zniżką. Tak więc z naszym kodem macie kumulację, promocyjną cenę promocyjną. Kod rabatowy o treści kod piętnaście daje piętnaście procent zniżki na oferty z kategorii Twoje miasto oraz Travel. Pamiętajcie, że kod działa tylko po przejściu z naszego linku, dostępnego pod tym filmikiem i na portalu kod rabatowy kropka p l oraz że minimalna wartość zamówienia to siedemdziesiąt pięć złotych, a każdy może tego kodu użyć dwa razy. Naprawdę zachęcamy, bo warto. Drugą polecaną przez nas ofertą jest promocja firmy Reebok. Z kodem B T S dwa tysiące dziewiętnaście otrzymacie trzydzieści procent zniżki na produkty z outletu, również te przecenione. To świetna okazja, żeby zaopatrzyć się w strój sportowy i buty na W F, siłownię czy do biegania. A nawet, czy może przede wszystkim, bo są bardzo wygodne, do chodzenia na co dzień. Katalog produktów z kategorii fitness i trening jest bardzo obszerny. W sklepie znajdziecie też spory wybór plecaków, które przydadzą się zarówno w drodze na trening, jak i w szkole. Muszę przyznać, że jeden szczególnie wpadł mi w oko i chyba się skuszę. Link do promocji znajdziecie w opisie filmu i na naszym portalu. Kod B T S dwa tysiące dziewiętnaście dający trzydzieści procent zniżki jest ważny do ósmego września, ale na stronę Reebok zawsze warto zajrzeć. Ciekawą promocję przygotował również Adidas. Obniżka cen produktów z outletu sięga nawet sześćdziesięciu procent. Większość z nich zalicza się do kategorii lifestyle, bo są zawsze modne i mają wiele zastosowań. Oferta butów i ubrań w przeróżnych kolorach jest bardzo bogata. Inna rozbudowana kategoria to piłka nożna, w której jest wszystko, czego będziecie potrzebowali do uprawiania tego sportu. Nie tylko buty, koszulki czy spodenki, ale również same piłki i ochraniacze. W outlecie znajdziecie też stroje do pływania, pasy do biegania, opaski na nadgarstki i rękawice bokserskie. Chwilę poszukacie i wszystko znajdziecie, ale nie zwlekajcie zbyt długo, bo promocja jest ograniczona czasowo. Na dziś to już wszystko. Udanych zakupów życzy Kot Rabatowy.